Dzień dobry moi drodzy, piękna pogoda. Ja witam się z wami z naszego e, słonecznego ogrodu. Za mną trawa, która e, wygląda coraz, coraz lepiej. Dzisiaj temat robota koszącego, natomiast troszeczkę innej, wyższej półki, a mianowicie A W D Luba trzy tysiące. Powiem wam, że to jest niesamowite, jak on wygląda. E, za chwilę poczytam, zabiorę się za montaż, e, no i będę mógł wam troszeczkę więcej powiedzieć. E, potem będziemy go testować i oczywiście wpadnie, e, recenzja też w tym filmie. Jeżeli jesteście ciekawi, e, tego statku kosmicznego, jak on działa, co on robi, to zapraszam do oglądania. Coraz bardziej pali, nie ma tutaj już robota, więc może to oznaczać tylko jedno. Stacja jest zamontowana. Zamontowałem ją, słuchajcie, w tym samym miejscu, dokładnie w tym samym miejscu, co e, wcześniejszą stację od poprzedniego robota. E, generalnie jeżeli chodzi o stację, z tego co podaje producent, z tego co mówi instrukcja, e, ten czujnik G P S musi być w wolnym miejscu, w wolnej przestrzeni, musi być jasno, więc domyślam się, że przeszkoda w postaci domu, potem w postaci drzew może być zbyt duża, ale będziemy testować, będę sobie testował różne ustawienia tej bazy. No i zawsze jest też możliwość, wszystko przyszło w paczce, jest możliwość zamontowania i tu w zasadzie producent poleca, jeżeli macie w, tak jak my w literę U ogród, no to na dachu gdzieś, gdzieś po prostu wyżej, żeby była ta przestrzeń. Moduł, stacja, podłączenie do prądu i tak naprawdę to jest wszystko. A jeśli chodzi o samego robota, no to zobaczcie, jeździ, mm, pracuje. Za chwilę sobie ustawiłem go sobie w taki tryb testowy, w sensie na takim małym obszarze, żeby zobaczyć w ogóle, jak działa, jak się sprawuje, jak to wszystko się ustawia. Za chwilę będę prowa-, przeprowadzał konfigurację na całym ogrodzie, no i będę to sobie tak spinał, żeby to miało ręce i nogi, żeby wszystko działało. Za chwilę Wam powiem troszeczkę więcej na temat samego robota, mm, jakie tam ma funkcje i tak dalej, i tak dalej. Ale już pierwsze co pewnie mogliście zauważyć przed chwilą, jeździ linia w linię, co jest naprawdę świetne, a dodatkowo nie potrzebuje przewodu graniczącego, bo tak naprawdę jedyne co, to potrzebujecie właśnie ten moduł G P S, stację, no i samego robota, oczywiście prąd. Potem sobie mapujecie wszystko, no i on zasuwa. Możecie sobie ustawić, jak ma jeździć. Ja na razie próbuję tutaj szlaczki w jedną stronę i w drugą, czyli tak zwaną kratkę. Zobaczymy zaraz, jak to wyjdzie. Dobrze, moi drodzy, to w takim razie teraz już tak na chłodno, na spokojnie widzieliście już, co to w ogóle jest, jak jeździ.
Pracuje u nas już kilka tygodni, więc mogę troszeczkę więcej na ten temat powiedzieć, ale zanim w ogóle tak zaczniemy na poważnie ten film, to chciałbym, żebyście mieli na uwadze, że ten robot nie jest po prostu dla każdego. Wiem, że część ludzi ma budżet do dwóch tysięcy, do trzech tysięcy, część do sześciu, do ośmiu, a część może wydać więcej. Ten zestaw kosztuje około trzynastu chyba tysięcy z tego, co widziałem w internecie i to tak naprawdę jest cena, słuchajcie, traktorka, który kosztuje, no tam załóżmy dobry traktorek kosztuje około dziesięć do dwunastu tysięcy. Te dwa rozwiązania mają swoje plusy i minusy. Mogę już Wam teraz powiedzieć, że to kosi bezobsługowo i nie ma żadnego problemu przy takim terenie. Tak samo traktorek robi dokładnie to samo. Tylko że teraz tak, musicie wsiąść na ten traktorek, to jest taki minus i musicie poświęcić czas, żeby skosić, ale zaletą jest na pewno to, że nie wiem, możecie sobie zimą odśnieżyć, założyć jakiś tam pług, czy sobie po prostu powozić ziemię i tak dalej, pojeździć na działce. Natomiast to jest, tak jak wspomniałem, jeden największy plus, bezobsługowość. Tak naprawdę go włączacie, ustawiacie i nie robicie kompletnie nic. No ale no, jedyny minus taki, że wam potem nie odśnieży ani nie przywiezie żadnej ziemi. Więc wracając do tego, nie dla każdego będzie ten robot. Wiem, że będą pewnie pojawiały się różne komentarze, że takie pieniądze i tak dalej, ale tak jak mówię, porównajcie sobie to do traktorka, bo on naprawdę robi robotę. I mamy dwa typy robotów tak naprawdę, te, które jeżdżą po przewodzie i te, które jeżdżą bez przewodu po różnych tam swoich systemach, w które ja teraz się nie będę zagłębiał. Ja nie jestem jakimś specjalistą, ja wam po prostu zawsze mówię tak jak jest po ludzku, po chłopsku, czy coś jest spoko, czy coś nie jest spoko, nawet jeżeli to jest współpraca. Jak widzieliście wcześniej, na naszym kanale pojawiały się inne roboty, natomiast tak jak mówię, ja też Cię kocham, tak jak mówię, to jest zupełnie inny segment niż to, co mamy tutaj teraz, czyli nasza Luba A W D trzy tysiące. No i może teraz już tak, tak jak mówiłem, na chłodno, pokrótce w ogóle co tu się, co tu się dzieje. Jak możecie zobaczyć, może Zuzia podejść tutaj bliżej. Z przodu on ma oczywiście swój zderzak. Koła są naprawdę masywne, są duże. Nie dość, że się kręcą oczywiście przód tył, to jeszcze zobaczcie, z przodu ma rolki na boku, więc on tej trawy nie wyrywa. Jeżeli chodzi o tylne koła, są one znacznie szersze niż w tych innych robotach. Dodatkowo są gumowane. Cały sprzęt jest naprawdę ciężki, więc on się po prostu na tej trawie nie ślizga, nie zacina, jeździ bez żadnych problemów. Dodatkowo u góry wizja, możecie też podejrzeć sobie na żywo, jak to wszystko wygląda, gdzie jest wasz robot. Do aplikacji, do systemów przejdziemy za chwilę. Wszystkie czujniki, start, stop, no i pod spodem I jak możecie zobaczyć, dwa, yy, dwa talerze, nie jedno, yy, nie jeden, więc tutaj ten zakres pracy jest o wiele, o wiele większy. Czujnik deszczu tak samo, wszystko standardowo, no plus wszystkie systemy, gdzie robot działa po sygnale G P S. Mówiłem Wam na początku, że nie wiem, czy to umiejscowienie naszej anteny będzie w porządku, natomiast okazuje się, że jest i nie ma żadnego problemu. Przejdźmy się kawałek po ogrodzie. Słuchajcie, tak wygląda trawa, która nie była koszona dwa dni. Robot jest w tym momencie ustawiony na koszenie co trzy dni. Zajmuje mu to trzysta minut plus ładowanie, razem jest to około siedmiu ośmiu godzin, żeby skosić cały nasz trawnik. Działka, przypominam, dwa tysiące metrów tam około, trawnika jest tysiąc pięćdziesiąt metrów z wyłączeniem wszystkich, z wyłączeniem wszystkich elementów. No i tak jak mia-, mieliśmy problem wcześniej, tak teraz tego problemu nie ma. Wcześniejszy robot, yy, chodził tak naprawdę dwadzieścia cztery na dobę. Ten jest odpalany raz na trzy dni i on przez te osiem godzin z ładowaniem, trzysta minut samego koszenia, yy, jeździ sobie linia w linię, kosi cały trawnik, wraca do bazy i zaczyna koszenie dopiero za trzy dni. Więc no, no nie wiem, co mogę Wam więcej powiedzieć, jeżeli chodzi o, yy, o koszenie. No to jest po prostu mistrzostwo świata. W końcu jest tak, jak być powinno. Trzeba zwrócić bardzo dużą uwagę na to, żeby dokaszać, w sensie, żeby ustawić odpowiednio robota, bo to nie jest wcale takie łatwe. Zaraz przejdziemy do tego w aplikacji i ustawimy sobie dodatkową strefę, bo muszę jedną strefę jeszcze ustawić. Trzeba tutaj dokładnie wszystko sobie przy obrzeżach poprowadzić tego robota, żeby, żeby potem nie było problemu. Jeżeli poświęcicie bardzo dużo czasu i dokładności na to, żeby to ustawić, to potem będzie dokaszał Wam bez problemu. Jak możecie zobaczyć, my mamy ekobordery, to będzie w ogóle zmieniane, to nie zdało egzaminu i to wypada. Kupiliśmy już kostkę, więc w tym sezonie w końcu będziemy to y, robić. Ale dodatkowo powiem Wam, że ten robot y, może wjechać nawet na tego ekobordera i przejechać jakby kołem po tych kamieniach i to nie będzie żadnego problemu, więc by sobie tutaj to wszystko dokosił. No ale ta trawa tutaj wrasta, y, więc nie o to chodzi, żeby, żeby się wkurzać. No teraz akurat jest dokoszony trawnik, y, jeżeli chodzi o obrzeża. Natomiast tak jak mówię, zwróćcie na to uwagę, jeżeli będziecie korzystać z tego robota, żeby poświęcić na to czas. Słuchajcie, ja jeszcze nie opanowałem takiego systemu, że tam się pojawia Wam ekranik telefonu, co nagrywam, będzie łatwiej po prostu, jak Wam pokażę tak, myślę, że to będzie wszystko bardzo fajnie widoczne, tylko jeszcze przetrę tutaj, bo widzę, tu już jakieś dziwne rzeczy się dzieją. Aplikacja jest rozbudowana, Jest troszeczkę skomplikowana na pierwszy rzut oka, ale jak to ogarniecie i posprawdzacie sobie te wszystkie funkcje, to jest naprawdę mistrzostwo świata. I zobaczcie, tak wygląda początek aplikacji. Oczywiście musicie to wszystko sobie tutaj połączyć. Pokazuję Wam się cała mapa, którą żeście sobie przed chwilą zmapowali i do tego zaraz też, też przejdziemy. Ja mam to podzielone na trzy strefy. Ja je na początku ustawiłem po prostu tak, żeby były. Muszę je oczywiście zmienić, bo zrobiłem to niedokładnie. To było, wiecie, przed urlopem i tak dalej. Chciałem, żeby ten robot już sobie chodził, żebym nie musiał więcej kosić, więc no niestety przy tych, przy tym dokaszaniu nie do końca mi wyszło. To jest to, o czym mówiłem wcześniej. Teraz tak, możecie zacząć koszenie, jest też instrukcja obsługi, są też zadania. Jak wybierzecie zadania, ja nie widzę tutaj, bo mnie Zuzia zasłania, i zrobicie edytuj, to jak widzicie macie całą, cały kalendarz, czyli ustawiacie sobie na przykład interwał albo co tydzień, albo jednorazowy czas, określone daty koszenia. Ustawiacie sobie czas rozpoczęcia, to tak na szybko Wam teraz pokażę. Jest też cała mapa, plus ustawiacie sobie wysokość cięcia. Wysokość cięcia jest ustawiana, słuchajcie, automatycznie przez robota, wy nic nie musicie robić. Ustawiacie sobie też prędkość zadania. Linie to jest bardzo istotne, w jakich ma sobie pracować, czyli na przykład jedna linia albo w kratę i wtedy to się zmienia też jakby jakość, jakość tego koszenia. Ja mam ustawione na jedną linię, żeby kosił właśnie te trzysta minut. Zmniejszyłem z zero przecinek cztery na zero przecinek trzy prędkość zadania, z tego względu, że jak jeździł zero przecinek cztery, to nie do końca podobało mi się, jak dokaszał. Na zero przecinek trzy jest idealnie. Odstęp między ścieżkami. Tutaj też bardzo fajna opcja, czyli ten czujnik, ten bumper cały i tak dalej. Czyli albo ma dotknąć jakiegoś elementu i dopiero jedzie dalej, albo wolno dotykać, albo mniej dotyku, albo bez dotyku. Ja mam ustawione mniej dotyku i to się, to się sprawdza. Tutaj potem macie różne inne ustawienia. Jest też również kąt cięcia ścieżki, więc on sobie będzie zmieniał, zmieniał kąt, nie będzie jeździł cały czas po jednym obszarze. Teraz, żeby Wam pokazać, ja też jeszcze nie do końca ogarniam, jak to tutaj było. Czekajcie. O, tutaj przechodzimy do mapy, robimy utwórz i teraz tutaj też macie kanał połączenia, to jest to, jakbyście mieli na przykład dwa osobne trawniki, żeby robot sobie przejechał. Jeżeli chodzi o strefę zamknięte, strefy zamknięte, to jest to na przykład jak chce, chcecie, żeby omijał drzewa, albo chcecie, żeby omijał, tak jak u nas, tam Zuzia możesz pokazać, nasze miejsce na ognisko, to jest to tak właśnie wytyczone i tutaj się nic złego nie dzieje, to chodzi naprawdę super. Na mapie wygląda to w ten sposób, że macie zaznaczone na żółte elementy, ale robimy sobie otwórz, utwórz obszar. Ja chcę dodać sobie kolejną strefę.
I teraz zobaczcie, bo dzieje się Mistrzostwo Świata. Ja muszę tylko mikrofon zmienić, więc zaraz do Was wracam. Jest już mikrofon zmieniony w drugą stronę i teraz tak na szybko. Zobaczcie, to jest taki mały robocik. Cyk, cyk, cyk. To w ogóle pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Teraz jedziemy wyznaczyć sobie kolejną strefę, bo mamy trzy strefy. Na potrzeby filmu wyznaczam sobie teraz czwartą strefę, a później będę miał chwilę, to i tak sobie od początku to zaprogramuję. Więc co? Skręcamy sobie. Tu Zuzia może zrobić przybliżenie, jak on sobie skręca tymi kołami. Że w miejscu stanę. Więc tutaj nic złego się generalnie nie dzieje. Jedziemy. Jedziemy sobie teraz, tak wyznaczacie, tak wyznaczacie też sobie strefy, idziecie za tym robotem i tam, gdzie chcecie, żeby kosił, no to sobie jeździcie, tylko tak jak mówię, trzeba zrobić to bardzo dokładnie. Jedziemy teraz poza strefę, w której on jeszcze nie kosił.
Task area planning.
Zaczynamy sobie planowanie i powolutku jedziemy tak, jak chcemy, żeby robot kosił. No ja to nie robię tutaj teraz dokładnie, tylko żeby wam po prostu pokazać, o co tak naprawdę chodzi. Musicie objechać sobie całość. Zobaczcie, na mapie tworzy się linia, po której jedziecie. Musicie dojechać sobie do punktu, z którego zaczęliście. Naciskamy skończony.
Task area complete.
Skończone. I dodał Wam się tak naprawdę czwarty, czwarty obszar. Możecie zauważyć, teraz obniża swoje, swoje talerze. No i będzie sobie tylko w tym obszarze kosił. Jeżeli chodzi o głośność, to tak jak słyszycie, nie jest to uciążliwe. Jeżeli jesteście w domu, to ewentualnie jak jest otwarte okno i przejedzie, to, to faktycznie słychać. No i jak jesteście blisko niego, natomiast to wciąż nie jest tak jak tradycyjna, tradycyjna kosiarka. Fakt jego budowy, kół i generalnie tych wszystkich systemów powoduje to, że on bez problemu może sobie kosić nawet tam duże wzniesienia. Są też filmiki w internecie, które pokazują, nie wiem, jest wysoka trawa na takiej zasadzie, ustawiacie odpowiedni program, że wysoka trawa i on tą wysoką trawę też kosi, więc tutaj to nie jest tylko tak, że możecie sobie, nie wiem, super trawniczki dokaszać takim, takim robotem. Tle niech sobie działa. Ja jeszcze Wam dopowiem, bo chyba nie dopowiedziałem. Mówiłem, że osiem godzin, siedem osiem godzin koszenia całego trawnika, ale w tym czasie ładuje się trzy razy. Za trzecim razem wraca jeszcze z dosyć dużą nadwyżką baterii, więc tak naprawdę jedno koszenie to są trzy ładowania. Teraz wracając do tych wszystkich systemów, to pozwólcie, że Wam przeczytam krótką informację, że dzięki wykorzystaniu czterech, za... bo ja się nie znam, nie? Dzięki
Wykorzystaniu czterech zaawansowanych globalnych systemów nawigacji satelitarnej, technologii R T K oraz czujników I M U jest w stanie dokonywać mapowania i nawigacji z niezwykłą precyzją do jednego centymetra. I to jest właśnie to przy tych ustalaniu granic, nie? Że naprawdę do tego jednego centymetra yy, trzeba to dokładnie yy, ustawić. To osiągnięcie technologiczne umożliwia dokładne śledzenie Przemieszczania się w różnych środowiskach. Utrzymuje idealną stabilność trasy, nawet w warunkach słabego sygnału satelitarnego. Jest to możliwe dzięki integracji nawigacji wewnętrznej, odometrii i opatentowanych algorytmów, które razem tworzą wysoce efektywny system nawigacji. Niezależnie od warunków jest w stanie utrzymać swoją trasę i poruszać się z niezrównaną precyzją. To sprawia, że jest niezwykle użyteczna, dając użytkownikom pewność, że ich prace będą wykonane z najwyższą dokładnością.
I tak właśnie, moi drodzy, jest. Teraz zobaczcie, zawsze jest tak, że możecie to zmienić, natomiast przy starcie on każdą strefę objeżdża sobie dookoła. My mamy ustawione, że trzy razy i wtedy dzięki zawracaniu, zawracanie też jest fajne, on robi sobie to na kilka razy i zawsze trafia w odpowiednie miejsce, zaczyna kosić pasami. Nawet widać, mam nadzieję, że na kamerze też, że te pasy występują. W takich mniejszych obszarach, gdzie są różne przeszkody, że tak powiem, no tak jak tutaj jest jakaś studnia i tak dalej, on ma więcej roboty, musi więcej razy zawracać, musi gdzieś tutaj sobie wracać, gdzieś dojechać, ale na przykład już przy takim, przy takim trawniku, gdzie ustawiacie sobie jako jedną strefę, to te pasy naprawdę wyglądają świetnie. Możecie wpaść na Instagrama, na pewno takie zdjęcie będzie, jak te pasy będą, to wam pokażemy. Nie przejechał cię.
Nie.
Musisz mu wyjść teraz z drogi,
Noga jest cała.
żeby się nie ten... On będzie sobie zakręcał.
Ciekawe, czy sobie poradzi.
No, zostawiliśmy mu prawie nic miejsca, więc...
To jest test dla niego. Czy cię przepchnie po prostu.
No nie, no zobacz, on się ledwie tutaj mieści, on powinien pojechać dookoła.
No ale zmieści się, zobacz. On sobie świetnie poradzi. Lepiej niż ja za kierownicą. <laughs> No.
No tylko co on teraz robi, bo teraz jechał swój e, pierwszy obwód.
Okej.
A będzie mnie teraz objeżdżał dookoła, tak? No ale to jest nie, niespotykana przeszkoda generalnie na, e, na trawniku. No zobaczymy, niech on sobie tutaj jeździ, mam nadzieję, że mnie nie będzie za bardzo tutaj yy, przepychał.
Bo on musi nas objechać i pojechać na swój...
I wróci do tego miejsca, gdzie skończył.
Nie, okej, objazd.
No teraz objeżdża, objeżdża Zuzię. Także co, moi drodzy, tak już kończąc ten materiał, jeżeli macie jakieś pytania, to dajcie znać, jeżeli potrzebujecie jakichś informacji, wszystko macie oczywiście w opisie. Ja się cieszę niezmiernie, bo no mieliśmy jakieś tam problemy niestety i nie dawał nasz poprzedni robot, poprzedni robot rady, mimo że miał dawać. Więc tutaj jest co? W końcu koniec z jeżdżeniem dwadzieścia cztery na dobę. W końcu koniec z niedokoszonymi miejscami trawnikiem. Na prądzie pewnie też troszeczkę sobie zaoszczędzimy. Stabilność pracy, nie zakopuje się nigdzie, jeździ tak jak powinien, więc no to jest chyba najlepsza recenzja tego, tego robota. Jeżeli macie do wydania trochę kasy, no bo trzeba powiedzieć, że to nie jest tani sprzęt, to i nie chcecie na przykład robota na kabel, to warto dołożyć kasę i kupić Lubę. Po prostu. I mówię to ja, użytkownik różnych robotów. Mm, oczywiście zaraz się znajdą ym, ludzie, którzy powiedzą, że za pięćset złotych w Lidlu kupili robota, to możecie sobie takiego robota kupić. Ten robot w takim razie nie będzie dla Was. E, żegnam się z Wami. Do usłyszenia.